No bo zaraz będę w biurze. Cześć, cześć.
Skończyłeś już rozmowę, a twój licznik wciąż bije? Tylko w sieci Era nie zaokrąglamy czasu twoich rozmów w górę. W nowych taryfach dla biznesu, gdy przestajesz rozmawiać, przestajesz płacić. Dlatego możesz częściej dzwonić. Jednosekundowe naliczanie w Era Biznes.
Chcesz usłyszeć więcej? Zadzwoń 0700 880 777.
Jest Samson Alira, data śmierci 3 listopada.
Ty nie zrobiłeś ani jednego kroku, żeby mnie poznać.
Popatrz, Kaciu.
Gdzie? Jak to powiedzieć program i chciałabym to powiedzieć oficjalnie. Ja chcę wyjść już. Ja chcę już wyjść.
Ma przetrwać, to kluby muszą znacznie.